Ja nie chcę powiedzieć, a dzisiaj już mogę, bo te egzaminy się skończyły, nie chcę powiedzieć, że nie było emocji, nie chcę powiedzieć, że wszystko było zupełnie oczywiste i że się odbyło bez żadnych problemów.
My, proszę Państwa, w dniu wczorajszym pracowaliśmy wspólnie z panem prezydentem i ze wszystkimi dyrektorami do późnych godzin po to, by sprawdzić, czy są komisje egzaminacyjne na dzień jutrzejszy oraz czy są komisje egzaminacyjne na egzaminy, które rozpoczną się w poniedziałek, mianowicie egzaminy dla uczniów klas ósmych. Uczniowie obecnych szkół podstawowych będą w tej nowej formule po raz pierwszy pisać egzamin. Oni przeżywają bardzo duży, proszę Państwa, stres, dlatego obok tej wczorajszej narady, obok sprawdzenia składów komisji, jesteśmy wymienieni telefonami i czuwamy. I wyrażamy przekonanie, że również egzaminy przebiegną bez zakłóceń.
My wczoraj wyszliśmy ze spotkania z dyrektorami z przekonaniem, że mamy ten egzamin przygotowany, jeśli chodzi o obsadzenie komisji. Oczywiście, że od poniedziałku rano czekamy na wydarzenia nagłe. Nie jest tajemnicą, że nauczyciele przynoszą coraz więcej zwolnień lekarskich. Jesteśmy również na to przygotowani. Mamy przygotowaną również rezerwę nauczycieli, którzy mogliby te egzaminy prowadzić. Ja podkreślam słowo nauczycieli. My nie uciekaliśmy się w Lublinie ani do pomocy emerytów, ani do pomocy strażaków. Daliśmy sobie radę naszymi nauczycielami.
My w ostatniej chwili musieliśmy tworzyć komisję troszkę inaczej, troszkę jakby powiększać je, wyszło rozporządzenie nowe, w związku z tym mogliśmy z tego skorzystać, z tej pomocy i zmieniłem skład komisji do 12 tylko komisji, czyli a u mnie z mojej szkoły było tylko 4 nauczycieli, którzy brali udział w pracach komisji, czyli potrzebowałem 22 osoby z zewnątrz. Niektóre, proszę Państwa, dostawałem maile z potwierdzeniami w dniu egzaminu o godzinie 7 rano. Także nie było łatwo, na pewno było duże napięcie. Cieszymy się, że się udało zorganizować egzamin. Mówię, to duże zaangażowanie władz miasta, chociaż to rzeczywiście to nie jest, tak jak pan prezydent powiedział, rola, ale byliśmy na to przygotowani, było trochę stresu. Ja tylko chciałem dodać, że nauczyciele, którzy strajkują w szkole, deklarowali, że w razie gdyby nie udało się skompletować komisji, to odstąpią od strajku jedna, dwie, trzy osoby i takie deklaracje były. Nie było takiej potrzeby, czyli ci, co strajkują, dalej strajkują, natomiast rzeczywiście nauczyciele z różnych stron miasta pomogli, wspierali nas i udało się egzamin przeprowadzić, z czego się bardzo, bardzo cieszymy.